Cześć, witajcie, ja jestem Seba. Dzisiaj unboxing tej paczuszki. Zapraszam. W paczce znajdowały się dwa boostery kart Pokémon, Steam Siege i Unified Minds i klaser 60 kart. Klaser na 60 kart. Teraz będziemy otwierali boostery. Teraz otworzymy Steam Siege. Jakby coś, to przepraszam za światło, ale jest nowy kadr. Więc jest karta z kodem. I teraz sobie przemieszczamy karty. Cztery do przodu. I tak. I tak. Musimy przemieszać karty. Przemieszałem chyba źle karty, bo trafiliśmy GX-a. Znaczy EX-a, Steelix, Mega Steelix. Nie zauważyłem, że była EX, Shieldon, Zweilous, Nidorino, Joltik, Bergmite, Foongus, Mankey, Shellos i Reverse Holo był Power Ranger. Ale jestem pod wrażeniem, że trafiliśmy EX-a. Jeszcze Mega Steelixa. Karta z kodem będzie w odcinku z Pokémon Trading Card Game. A teraz otworzymy Unified Minds. Drugi booster. Karta. Snorunt. Tynamo, Meditite, Noibat, Sewaddle. Tu jest Reverse Holo, Cottonee, Hoopa, Energia, Cresselia, I chyba rarką był Tauros. Ale nie jestem pewien. Więc wszystkie karty z dzisiejszego odcinka z unboxingu i z poprzedniego trafią do klasera.
Klasera.
Trafią do klasera. Tak wygląda klaser. A ja Wam dziękuję za oglądanie. To by było na tyle. Pa, pa.